Moi drodzy, przy insulinooporności nie zalecam Wam jedzenia w ogóle żadnych owoców e, suszonych. W ogóle ogólnie ich nie polecam, nawet dla osób, które nie mają insulinooporności, ponieważ jest to bardzo skoncentrowane źródło tłuszczu. Mówi się, że to suszone owoce są skarbnicą wartości odżywczych, dobrze skoncentrowanych, ponieważ w małej ilości mamy tego bardzo dużo. Oczywiście są tam witaminy, minerały, natomiast skoncentrowane właśnie takie owoce wysuszone, tak, w których już nie mamy wody, jest to przede wszystkim bardzo duża ilość fruktozy, a także jest tam glukoza, więc jeżeli macie insulinooporność, e, przestrzegam Was wręcz przed jedzeniem suszonych owoców. Jeżeli macie ochotę, to po prostu zjedzcie jabłko, pomarańczę, gruszkę, e, czy też jakiś inny Wasz ulubiony owoc, ale właśnie tych suszonych nie jadajcie, ponieważ najczęściej jest tak, że nie jemy jednej suszonej moreli, nie jemy jednej śliwki, tylko jemy tego większą ilość. No i się okazuje, że rzeczywiście ten wyrzut glukozy, insuliny jest duży, a zwłaszcza osoby, które mają niealkoholowe stłuszczenie wątroby, wysoki poziom trójglicerydów, tym bardziej suszonych owoców powinniście unikać.